Cześć, witajcie, z tej strony Marty Valor, znaczy Martx. Oczywiście nowa nazwa kanału, bo tak. I to jest Zombie Creatures. Oczywiście króciutki odcinek. Jak mi się uda to teraz wstawić. Jak mi się to uda wstawić teraz. Więc raz, dwa, trzy, intro. Okej. Idziemy. Jeśli to się uda wstawić taki mini samouczek, chociaż... Hello, hello. Chociaż ja już w to grałam. Mm, przepraszam was bardzo znowu. Chociaż teraz zaczynam tą grę od nowa. Teraz zaczynam tą grę od nowa, więc powinno być dobrze. A ogólnie sorry za troszkę taki słaby dźwięk, ale... To cóż, moja kuzynka śpi. Może, może mi się uda wstawić intro wtedy, kiedy mówiłam. Jeśli mi się uda, nie uda intra wstawić, tylko że będę musiała je mieć na początku, to soreczka. Ale wiecie, przynajmniej mam intro. Tak jest, tak jest, tak jest. Intro pełną gębą, kurde. Ale fajnie, bo intro trochę dodaje takiemu ż- ż- y, żywiołowi kanałowi. Lol. Jak mi się zrymowało. Żywiołowi kanałowi. Okej, drive through. W ogóle oni chyba nie mają pojęcia, że... Pojęcia, mm, mm, pojęcia, mm, pojęcia, że ja to robię z zombiaków. Srata, tata, tata. Jej. Level up. Gówno, gówno. Dobra, fajnie. Gówno dostaliśmy. A good start, get technology, srata, tata, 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 tata. Proszę bardzo. Equipment. Bój. Okej, mamy sret pack. I teraz srewa srap. I proszę bardzo, e, nasza, nasze drive-thru zaczyna robić się coraz lepsze. I to nie będzie taka seryjka, tylko chciałam wam po prostu y, y, pokazać właśnie y, tą grę. Ale jeśli będziecie chcieli seryjkę, to oczywiście nie wiem kiedy, ale na pewno wam powiem, kiedy y, będą pojawiały odcinki i jakie odcinki, więc y, z czego, bo niedługo będzie seryjka Minecraft, Minecraft już chciałam powiedzieć, przyzwyczajenia, dobra.
Pięknie. Nie wiem, czy to mi się uda. Jest bez beczki. Z beczką są najgorsi. Szyberc. Co ty, gdzie ty lecisz, gościu? To nie bez sensu. Fidget spinner się teraz kręci. A no tak, sorki. Tarara, na, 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 pięknie. Nie wiem, zaraz będę kończyć ten odcinek. Dobra, więc to była taka lekka pokazowa gierka, co to w sumie, znaczy, Boże, takie pokazowe odcinek, ale naprawdę, naprawdę, może kiedyś, może wam kiedyś pokażę, jak robić intro, nie wiem, ale naprawdę to nie jest takie trudne, tylko trzeba mieć trzy problemy. Legend, coś tam, <laughs> Legender, yy, ten, uwaga, więc Legend, Video Shop i VidTrim. Więc yy, jeśli wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i jeśli będziecie oczywiście <laughs> chcieli, yy, to ten, to, to po prostu yy, nagram z tego serię, więc trzymajcie się i cześć! Łapki w górę za nową nazwę, już nie taką cicho.